Cześć, tutaj Ami i witam was w kolejnym odcinku ze Star Stable.
I hear your heartbeat to the beat of the drums. Oh, what a shame that you came here with someone. So while you're here in my arms, let's make the most of the night.
Od razu mówię, że gram na serwerze Emerald Forest. I tak, jeśli nudzi się, jak mówię o tym, co było w aktualizacji i pokazuję to, to teraz pokażę, na, będzie pokazane na ekranie minuta, minuta i sekunda, w której kończę o tym gadać i zaczyna się normalny let's play. A więc jak widzicie, za moimi plecami doszły mistrzostwa w nowej grani. Co prawda już wcześniej było widać ten cały, tę budowlę, ale nie było widać tutaj, że no nie wiem, nie pokazywało się, że na przykład tam za godzinę są mistrzostwa. Teraz tutaj, o, w ogóle pojawił się menadżer mistrzostw, wcześniej tego nie było. No i mistrzostwa nie wiem, które będą, więc wam tego nie pokażę. Dobra, odjeżdżam stąd, bo zacinam. Tak, y, oczywiście są nowe ubrania, Jorvik City Plaza, targ y, Eddie i Ferdynanda rozkłada się w Forcie Pinta. No i tutaj szykują dla nas nowe konie. Więc ciekawie, po zdjęciach wydaje mi się, że będą ładne. Tylko mnie nie będzie na pewno na nie stać, bo kupowałem, kupując sobie ten zestaw cały, wydałam z osiemset Starcoinsów, <laughs> więc no niestety. Ewentualnie kupię albo poczekam. Okej, mam nadzieję, że powiedziałam wszystko. Jeśli o czymś zapomniałam, to przepraszam, będzie tu pokazane na ekranie, ale wydaje mi się, że nie. A to co, jakieś rajdy są, he? Hmm. Że szkoda tylko, że nie ma żadnych zadań, nie? Bym sobie porobiła. Hmm, nie wiem, możemy poszukać tych rzeczy z Epony. Chociaż nie wiem, czy to jakieś jest potrzebne bardzo. Jak znajdziemy, to tam przy okazji, nie? Tak, to już wszyscy tylko piszą, że o, ciekawe kiedy. No, kiedy będą. Bo jak jest właściwie tydzień, to tam zaczynałem po południu, nie? Te mistrzostwa. Ojejuśku. No, jak ja lubię muzykę z Epony, z tego, z południowego kopyta. Fajnie, fajnie.
Dobra, gdzieś, gdzie by to można pojechać? Nie wiem. Może jakiś bóg jest? Czy coś? A, wiem już co wam pokażę. Pokażę wam, jak latać bez żadnych cheatów, bez żadnych bugów, tylko wystarczy zrobić parę rzeczy. I to nie jest żaden bug, jeśli tak nie było. Bo nie przypominam. Woła. Uuu. Nie wydaje mi się, że, że, ten, że tak kiedyś było, ale chyba nie. Kto tam woła to? Słyszycie? Ojejku, nie wiem, czy to będzie słychać, wydaje mi się, że tak. Jak kto tak woła, jejuniu? Hi, hu, ale ja mam w ogóle... Pewnie ktoś do mnie albo do kogoś innego, bo ja jestem w podwózce, to nie widzę, nie? Nie wiem, czy to do mnie, czy... Ale zobaczymy, zobaczymy. Przez przypadek wyłączyłam nagranie, bo chciałam zrobić pauzę, ale pomyliłam przyciski kompletnie. E, dobra, jesteśmy dalej w... Po... O, dobra. To do mnie było, czy to to było za uhu, hu, hu? Nie, do, do wszystkich. A, ja nie wzięłam podwózki, ja wzięłam ten. O, są mistrzostwa w Nowym Gaju, ale ja nie jadę. Bo przy nagrywaniu strasznie zacinają zawody i po prostu nie pyknie, nie? Dobra. To patrzcie uważnie, co ja robię. Może sobie konia w ogóle zmienię. Okej. Co, czemu tak ekran lata, jejuniu? Okej, okay, ustaw konie. W ogóle kogo ja mam na tej wyspie? To nie wszystkie z piętnastym. Nie, wjechałam koło jakieś... No oczywiście. Moje jedyne konie z piętnastym wszystkie są na wyspie. Super! Jestem bardzo mądra. Okej. To miałam wam pokazać, jak latać, jejuniu. To jedziemy z tym koksem. Po prostu jak to zobaczycie, to będzie to używać wszędzie. Na filmikach, na jakichś serialach, wszędzie po prostu. Będziecie pokazywać znajomym. Patrz, ja latam. Ale tylko my to widzimy, nie? Ale jak, nie wiem, tam do ciebie przyjdzie koleżanka i to powiesz jej, patrz, ja latam. Okej, więc wchodzimy tutaj i latamy. Tadam! Możemy patrzeć na całą Srebrną Polanę, tylko właśnie po pojawiają się koła zębate i zaraz się pojawi wszystko. Aha, jak się pojawicie, nie, pojawicie, nie idźcie w tą stronę, ponieważ wyjdziecie, bo jeśli się zejdzie po tych schodach, to się wychodzi. Nawet bez klikania. Okej, więc to w sumie tyle. To ja nie mam już nic ciekawego do roboty, więc zejdziemy sobie. A, okej.
I tutaj wam powiem, że jest magiczne drzewo. W ogóle dziękuję za pokazanie tego drzewa, bo na pewno nieraz widzieliście tutaj, tutaj? O, jest tutaj takie drzewo, jakieś tutaj takie nie, dziwne i, i rzeźba. I ja kiedyś tu stanęłam przed tym. Wzięłam sobie chyba, a ja coś tam chyba wzięłam, bo brałam oklaski, ukłon, takie rzeczy. I prosiłam o to, żeby wygrać na mistrzostwach. I wiecie co? Wygrałam. Potem znów tu przyszłam i znowu wygrałam. Czy tam zajęłam drugie miejsce, już nie pamiętam. Za, za pierwszym razem na pewno wygrałam, za drugim nie wiem, czy pierwsze, czy drugie miejsce, ale ogólnie byłam na podium, nie? A jak potem się nie, po, nie tego, to jakby nie pomodliłam, to przegrałam. Nie byłam na podium, nie? A potem zdążyłam się pomodlić i, wy-, i znowu byłam na podium, nie? Tak więc możecie tu próbować, może się wam uda. Chociaż w sumie to wiadomo, może to być zbieg okoliczności, coś może, albo też możemy sobie tak mówić. Ale ciekawe, nie? Możecie próbować. Okidoki. Dobra, ta jedzie, e, w tych mistrzostwach, więc powodzenia. I napiszemy. I niech wygra to, niech przyniesie złoty medal. I chciałam tutaj powiedzieć jeszcze na temat krwi na kołpakach podwózki. To jest niby wszędzie, nie? Wiecie co? To jest albo jakaś rdza, albo błąd programowania, albo jakiś cień się światło odbija od podwózki, bo jest różowa. Nie wiem, ale to na pewno nie jest krew, bo to jest piksel w piksel to samo na każdym z kołpaków podwózki. Tak więc nie bierzcie, nie bierzcie, że to niby jest, jest krew. Ty jaki wampir! Ja cię kręcę! Czekaj. Ja zaproszę do znajomych. Chcę mieć wampira w znajomych. A, dobra, to może na wodospad nie pojedziemy, bo pewnie dużo osób już widziało ten wodospad, wiem, z tym, z tym człowiekiem, bo mówię, że pojedziemy, ale nie pojedziemy. Ale pewnie wiecie, o co chodzi, że ten, nad jeziorem Waldi, jak się wskoczy tam z tej kryjów, z tej siedziby Dark Core jednej, to można na wodospad wskoczyć. Ale chyba tam nie pojedziemy, bo dużo osób o tym wie. O! Cześć! Nie wiem, mogę napisać cześć. Wy... Jeny.
O! Nie jest źle. A to były chyba tego, wioskowego, jodowego gaju. Cześć. Wyglądasz jak... Ojeny, jak wampir. Super. P S, jesteś na odcinku. Okej. Nieźle. X D. A co nagrywasz? A, let's play. Ojeny, apostrof. Kocham kratki. No serio? A, czyli apostrof to brzydkie słowo. Dobra, to napiszę samo sy. Ja bym wam, słuchajcie, pokazała Tumblr, prawdziwego Tumblr boy Eponie. Dobra, to idziemy sobie na wzgórze Nilmera. Wiem, że jest blisko, ale mi się nie chce jechać, żebyście nie tracili czasu. Oczywiście podwózka trzy godziny musi jechać tam. O, szybciutko. Dobra, tutaj za-, zostawię czat włączony, bo jakby coś pisała Stefanie lub Alonza, to żebym widziała. I pokażę wam Tumblr Boy. Ale na poważnie, to nie mówcie, że to pewnie będzie jakiś bóg albo po prostu jak się stanie z jakiejś tam perspektywy, to będzie się wydawać, że niby Tumblr Boy. Nie, nie, nie. To naprawdę on jest prawdziwy. Kurczę, o, odpisała Alonza. Fajnie, dzięki. Dzięki, dzięki. Ale dobra. Liczy się oryginalność, prawda? Oryginalność. A w ogóle piszcie, co zrobić z Randomesa. Bo mam już trochę pomysłów. I czy byście chcieli. I w ogóle jak sk-, zakończę tego. Zakończę Mipa z M S P, tego, e, no wiecie którego. Nie, nie chcę mówić tytułu, bo powiem źle i się będziecie śmiać. E, to za jakiś czas, jak skończę, to mam zamiar zrobić Mipa ze Star Stable, ale nie powiem do czego, bo jeszcze ktoś powie sobie, o, będę szybsza, czy tam szybszy i też do tego zrobię i ukradnę pomysłami, więc nie, nie zgadzam się.
Ale ogólnie zrobię. Bo nie widziałam takiego mipa na YouTubie, więc będzie fajnie. Widziałam z tej, z tego... Widziałam z tym samym tytułem, ale do jednak innej piosenki, więc jest okej. Dobra, teraz gadam już jakieś głupoty, więc nie musicie mnie słuchać, możecie sobie przewinąć do momentu, aż pokażę wam Tumblr Boy. Dobra, Stefani. Pewnie jaki kanał się zapytasz? A nie tu. <laughs> Okej. Dobra, to ja ci pokazywałam prawdziwego Tumblr Boy. Niektórzy pewnie wiedzą, domyślają się, o co chodzi. Ale naprawdę ja kocham muzykę z opony. I co? Pływanie? Replay. Nie wiem, czemu tam było pływanie. Nieważne. O, dobra. Patrzcie, patrzcie, widzicie go? To jest pan... Pa... Pa, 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 nie wiem jak. Czekaj, pa, pa, per... Nie wiem. Perc? O, jakaś blanketowa. Cześć, Mary... Coś tam, blanket. Jeny... Kamera, nie wiem. Uwaga, podchodzimy. No, bliżej. Tumblr Boy. No nie. Percz, dobra, percz chyba. Widzicie, to jest Tumblr Boy. Tylko on nie zasłania sobie twarzy, tylko zasłania sobie, nie zasłania sobie ust, tylko zasłania sobie całą twarz. Dzień dobry, proszę pana. Wygląda pan dzisiaj olśniewająco w tych rękawiczkach. Co prawda nie widzę pana twarzy. O, czekaj, zaraz zobaczymy. Pewnie pan wygląda bardzo ładnie. I bez tych rękawiczek na twarzy. Proszę pana, co to ma być? O, widzicie? Jaki ładny. Nie, o, hej Blanket, hej Blanket. Hej, hej, hej Blanket. Fajnie. <laughs> Ja niby mam tylko sześć F P S-ów, ale i tak płynnie się nagrywa, fajnie. Muszę więcej nagrywać w tym miejscu, bo w moim pokoju mam straszne lagi. Hmm, może pojedziemy sobie do Gedów, co? Bo oni tam mają fajną muzyczkę. A przy okazji zobaczymy, jak tam im idzie w budowie. Bo dosyć dawno, bo dawno u nich nie byłam. Więc zobaczymy, co tam u nich słychać. Pewnie radzą sobie świetnie jak zawsze. Może najwyższy budynek już jest wyższy. Zobaczymy.
Ogólnie przepraszam za moją nieporadność, jeśli chodzi o kamerę, ale po prostu gram... Ojej, wpakowałam się. Yy, gram bez takiej myszki odłączanej i mi jest po prostu ciężej. Wow, ale podskoczyłam. Gdzie ja znowu jadę? Ja Julio zanurkowałam w ziemi. Ty teraz już wiem, czemu tam było pływanie. Okej. O, ty ładnie widać. Jarlaheim. Dobra, cofamy się, bo zabłądziłam. Uhu. W ogóle dajcie znać w komentarzach, czy wolicie, żeby była w tle muzyka ze Star Stable, Star Stable, przepraszam, czy wolicie, żeby była muzyka tam przeze mnie dobrana. Uhu. Ojej, wpadłam, przeszkodę. Oczywiście moja ulubiona muzyczka. W przypadek wyłączyłam nagrywanie. Co? Pracują to nasze. No, ale widzę, że tu robią, robią. Ty jak jestem daleko, to pracuję, a jak podjeżdżam, to nagle przestaję. Chyba. Zobaczymy. Widzi-, widzicie, widzicie. Czekaj, czy to nie jest to? Ojej, stop. Aha, dobra. Nieważne. Czy zrobili to wyższe w końcu? Chyba nie. Nie, nie zrobili tego wyższego, chyba. Nie wiem. Ale raczej nie. Feller. To by było na tyle w tym odcinku. Trzymajcie się i cześć!